Siemanko, dzisiaj w Minecrafcie pokażę wam modyfikację Radar Bro. Y, Dodaję do naszej gry ten mod, y, taki radar, który tutaj widzimy, a na nim mamy zaznaczone wszystkie moby, wszystkie skrzynki, a nawet tereny. Ciekawe jest to, jeśli się zgubimy, albo jeśli chcemy wiedzieć, gdzie co jest, y, gdzie jest jakiś mob, albo zgubiliśmy na przykład jakąś rzecz i chcemy ją znaleźć. Y, Ma to dużo opcji, ma waypointy, y, możemy sobie ustawić, jakie moby ma wyświetlać, a jakich nie. A teraz tutaj y, pokażę mniej więcej. Y, tutaj możemy sobie właśnie włączać, jaki mob ma być wyświetlony. Na przykład tutaj mamy y, witchów, villagerów, my sobie możemy włączać, wyłączać. Y, mamy też y, skrzynki, wszystko og- ogólnie możemy wyłączać. Y, tu możemy dodawać, jeśli gramy w multiplayer, wrogów i przyjaciół. Tutaj jest to samo. Tu możemy po prostu włączyć i wyłączyć nasz radar. Y, tutaj mamy obracanie w różne strony. Y, I czy pokazywać ma nasz teren, na przykład domy, wszystko, skały będziemy widzieli. Y, I pozycja radaru. Tutaj możemy sobie w dowolne miejsce ustawić, gdzie nam się podoba. Ja na przykład mogę sobie ustawić tutaj i on tutaj zostanie. O. Y, y, bardzo ciekawa rzecz ogólnie. Multiplayer settings. Tu mamy, y, czy będziemy widzieli imiona, kolory graczy i tekstury, y, skiny, czy będziemy też widzieli. Y, ogólnie y, radar bardzo fajny mod, mi się bardzo spodobał i mam nadzieję, że wam też się spodoba. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.